Okej, już jestem na przesłuchanie. Dzisiaj mam grać z główną aktorem. Nie wiem, kto on jest.
Jestem jedynym aktorem, który nie używa make-upu, bo nie ma takiej potrzeby.
Będziemy nagrywać i zobaczyć, czy to jest moja rola. Davina, Adaoma na planie Żmijowisko. Pierwszy raz, który widzę moje podejrzane sukienka. Zobaczcie. Ojej, ojej. Wow.
My planujemy spodenki, żeby było wygodniej pod wodą i żeby się nie podnosiła sukienka do góry.
Rewelacyjne. Okej, kochani, jestem w domu, ale pracy dzisiaj przychodzi do mnie, więc zobaczymy, ona zaraz przyjeżdża, Marta będzie mi pokazać ślubne suknie. To jest dosłownie będzie szyty do mnie. Okej, idziemy do przodu. Sukienka jest prawie, prawie gotowe. Irek, co myślisz?
Ładnie?
A na co ty idziesz?
Na ślub mam.
Kiedy masz ślub? Kiedy się ożenisz? Ale naprawdę będziesz się całować?
Zobaczysz w filmie. A co, mierzymy do czego, dziewczyny? Do naszej...
Do sceny ze ślubem.
Tak, do mojej ślubnej suknie.
Do sceny ślubnej.
I to jest, kiedy ja spadnę do wody, tak?
Nawet zostaniesz wepchnięta.
I... O, właśnie, właśnie. Będziemy trzy suknie szyć, żeby by było, żebyśmy mieli trzy razy spadnąć do wody. Jestem. Zaczynamy! Mamy ślub! Zaczynamy akcję próbne włosy do ślubu. Okej, o co w ogóle chodzi? Jeżeli czytaliście książkę i jeżeli oglądaliście serial do ten moment, to wiecie, że ja bierze ślub. I teraz robimy cały ślubny make-up i ślubne włosy i reżyser chce coś innego, coś nowego, które jeszcze nie było widziane i nie było wyprostowane włosy, więc zobaczymy, co będzie.
Cała świta wokół ciebie.
Cały entourage.
Tak chodzą na przykład wszystkie celebrities, a ty masz jeszcze lepiej.
To ma.
Cześć, Boże. Tak się zapatrzyłam na Dawinę.
O, zobacz.
Tak, widzisz, tam nałożyłam, widzisz?
A powiedz, Martu,
Piękny, kochana.
Tu, widzisz, to mam naszyte na tej drugiej.
Rewelacyjna, kochana.
tu nie jedna rzecz. Gdybyśmy, słuchaj, czymś to zakryły.
Dokończyła.
Czekaj, najpierw pójdę z dołu do góry.
Dobra, lecimy. Martuś, tylko żebyś po prostu nie poleciała tam, nie? Tylko żeby to było w pionie.
Jedziemy, jedziemy.
Oh my goodness.
Jedziemy.
O.
Jezu!
Down, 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 down.
Yeah!
I jest czarna noga. Madame czarna noga jest?
Jak miało być?
Jakie ja mam piękne nogi.
Już z dziewczynami pożegnałam. Idę spać, jest późno. Jest prawie 11. Jutro o 5:20 mam transport. Cześć kochani. Therapeutic Mama tutaj. Wow. Czy jestem tutaj, czy jeszcze śpię? Nie wiem. Jest 5 rano. Jestem w hotelu na Mazurę. I dzisiaj mamy <clears throat> najważniejszy dzień całe zdjęcie. Dzisiaj nagrywamy końcówkę, choć jest w środku nasze zdjęcie. Wcześnie. Ale good morning. Pierwsza faza zrobiona, teraz druga faza. Podkład. Trzecia faza, wyprostuję. Czwarta faza, kończymy make-up. Czwarta faza prawie dokończona. Zaczynamy piąte. Znowu inaczej jakoś wyprostujemy włosy. Nie wiem do końca, co robimy. On już jest w pracy. Wiesz, że ja ci zabiję dzisiaj.
Wiem, Ale ja najpierw będę próbował ciebie zabić.
Tak, lakier.
Na ciepło?
Jeżeli wcześniej Grzesiek mnie zabije suszarką.
<laughs> Zobaczymy, co aktorzy robią podczas przerwy. Hej, Paweł, Jesteś na planie.
Cześć.
A <clears throat> co miałeś na obiad?
No, obiad miałem
Faza szósta.
Czekaj, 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 poczekaj.
Sukienka. Włosy zrobione, make-up zrobiony. Idziemy zabić. Okej. A to jest wegetariańskie?
Tak.
O, ja to chcę jednak.
O, ja też to chcę jednak.
I zjesz.
I zjesz.
Idź jeszcze raz.
Nie, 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 to jest moje. Ja jestem Davina Reeves. Sorry.
Ósme, siódme faza, ja już nie wiem, jakiej fazy to jest. Jakąś fazę to jest, ale robimy błyszczące ciało. Kobiety, co my robimy? To jest za dużo.
Tak, teraz jest sytuacja taka, że w pierwszej scenie ma spięte włosy.
Reżyser niech zaakceptował włosy. Faza dziewiątej, nowe włosy.
O, coś takiego.
Goń twój telefon.
Okej. Słyszałam hasło, że Davina gotowe, więc chyba jestem gotowa. Reżyser zaakceptował. I teraz co robimy?
Przegadajmy tekst.
Przegadajmy tekst.
Jest to wierszyk, którego każdy uczy się w Polsce w szkole i jest na ocenę.
Na przykład?
Od fasoli w głowie się...
Ravioli?
To jest taka delikatniejsza wersja. Od telewizji.
A! Wiem, okej, to nie. Pracujemy teraz. Czekamy na gotowość i zaraz będziemy robić scena na pomoście.
W zasadzie tak, nie wiesz, co widziałem. Rozumiesz? I to... Proszę cię. Jeszcze. Jeszcze, tak żebyś ją zmusił do cofnięcia się.
Michalina, jaka Michalina? Kurwa, jestem sam zostałem, rozumiesz? Ja musiałem coś zrobić, ja musiałem dbać o rodzinę.
Jestem zmęczona. To było intensywne i gorące. I zaraz będziemy robić tą scenę pod wodą. Zobaczycie.
Rozumiesz, że musi cię pociągnąć w tym ruchu już wiosło. Rozpędzałeś się rzeczywiście i tu wychodzi o to, żeby to był jeden płynny ruch.
<coughs> W bikini. Okej, idziemy próbować moje scena pod wodą. Mamy ekipa.
Pierdyknięcie, czyli te pierdyknięcie tak naprawdę powinno nastąpić od tyłu.
Także ona... Przepraszam. Odbiłaś się, teraz to było tak, jakbym cię w ogóle, jakbyśmy grali w golfa. Siema. Cześć, bo ćwiczę.
Ćwiczę. Dobra, zostawimy cię.
Spoko.
Dalej jest wyhamowanie.
No, zaraz dostanę. Okej.
No.
Bam, dobra, okej.
O, żeby przynajmniej było ładnie. Bardzo dobrze.
I akcja!
Ale to, wiesz co, ja wolę, żebyś nakarmiła, zanim wpadniesz do wody.
Okej, o, bardzo dobrze.
Nie, bo potem to jest masakra, jak już wpadniesz, wiesz. Widziałaś? <laughs> Jak dostałaś?
Widziałam.
No.
Ostatnia przerwa, chłopaku, musisz z tym poradzić, dobra, bo już zaraz wpadniemy do wody. Jedz, jedz, spokojnie, jedz, jedz. Dobra, ja muszę kończyć. Raz mam tylko raz. Idę, zobaczycie.
I uwaga, akcja!
Dzisiaj tak dobrze grałam, że marchewkę się dała. Dziękuję bardzo. <sighs> Trochę zimno. Ale coraz lepiej. Okej, teraz idziemy do tartaka.
Ścina.
Ścina? Aha.
I stop. Dobra, to było super fajne, teraz zrób.
A tak?
Dzień dobry, ale my idziemy na własny...
Na własny ślub.
Bardzo ładnie wyglądasz, męża. To znaczy prawie.
też,
Dziękuję bardzo. Jak tam idzie? Zapinaj, bo dziewczyny będą szalać.
Szalać. Szaleć.
Kamera. Akcja.
Oh my God! Oh my God! Brawa!
Wow. To jest dziwne, montują siebie, jak całujesz kimś innym. Na szczęście Piotrek jest tak jak mój brat, zobaczycie.
Akcja!
Okej, teraz robimy ostatnią scenę. Moje zadanie jest teraz tak. Mam namoczyć się w jeziorze i mam wchodzić na imprezę i mam widzieć, że Kamila i Robert tańczą razem. I Łukasz dodał bardzo brzydkie, ale bardzo dobry rzecz, że będą krzyczeć gorzka, gorzka, jakby to się robił ich ślub. I to tak boli. Jak on mi to mówi, ja prawie płakałam, bo to tak boli.
Stop. Stop, stop, stop. Co ty wyprawiasz, Piotruś?
To był jeden z moich najulubionych momentów w życiu. Patrzenie w tym kamera, to było niesamowite. Pogadamy, zaraz pogadamy. W kamperze pogadamy. Słuchajcie.
Ty nie wiesz, kim ty jesteś, aż to się dowiesz. Nie wiesz, jakie masz możliwości w sobie, aż to sprawdzisz. I dzisiaj... Ej. I dzisiaj nie wiedziałam, czy jestem aktorką, aż do ostatniej scena, jak ja patrzyłam w tą kamerę, ja patrzyłam i patrzyłam. Nieważne, co inni myślą, czy mówią, że jestem gówno. Ja wiem teraz. I to jest takie niesamowite poczucie. Życzę wam to. Idźcie do świata, zróbcie coś wielkiego. Sprawdź, kim ty jesteś. Dowiesz się twoje możliwości. Warto. Muszę uciekać. Nie szkodzi. Pan już sprząta, więc uciekam. Kocham was bardzo. Therapeutic Mama tutaj. Koniec. Żmijowisko. Out.